Wśród trendów dominujących w pracy biurowej w ostatnich latach trudno nie dostrzec dynamicznie rozwijającego się modelu pracy Agile. Według tego modelu pracownicy powinni mieć możliwość szybkiej i swobodnej zmiany miejsca oraz sposobu pracy. Odpowiedzią MARO na te nowoczesne potrzeby jest kolekcja Variant. Variant to innowacyjny system montażu, duża mobilność, ale przede wszystkim wydajność i komfort pracy. Zacznijmy od biurka. Biurko z wysoką zabudową z kolekcji Variant, dostępne w wersji ze stałą wysokością blatu, z regulacją pneumatyczną oraz z elektryczną regulacją wysokości blatu, dzięki której zachowamy pełną mobilność i swobodę. Zastosowanie kółek daje nam możliwość całkowitego przearanżowania przestrzeni w bardzo krótkim czasie. Biurko kompaktowe to mobilne miejsce pracy o ergonomicznych wymiarach. Regulacja wysokości pozwala na elastyczne dostosowanie do użytkownika, natomiast funkcja przechylenia blatu na zaoszczędzenie cennej przestrzeni. W ofercie MARO znajduje się również biurko kompaktowe, którego blat wykonany jest z płyty z możliwością pisania pisakami suchościeralnymi. W końcu element dopełniający kolekcję Variant, czyli ścianka mobilna. Mebel pozwalający na podzielenie przestrzeni biurowej w szybki i łatwy sposób. Dzięki zastosowaniu tkaniny wygłusza i wizualnie ociepla przestrzeń. Strona z tablicą suchościeralną okaże się pomocna podczas spotkań, narad, jak również pracy indywidualnej. Ścianka została zaprojektowana w ten sposób, aby mogła odgradzać biurka, jednocześnie tak, aby mogła być osobnym meblem dzielącym biuro na strefy. Meble z kolekcji Variant pozwalają na szybką i bezproblemową reorganizację biura. Tę samą przestrzeń możemy wykorzystać do pracy indywidualnej, jak i grupowej. Jest to idealne rozwiązanie dla dynamicznie rozwijających się zespołów.